Dzień dobry, witam się bardzo serdecznie. Witam dzisiaj z propozycją na obiad. Uruchamiam sobie mój Thermomix, pamiętacie, przyciskiem należy przycisnąć. E, witam się serdecznie, Anna Zaśko, Thermomix to takie proste. Gdyby ktoś pierwszy raz trafił na mój kanał, na mój filmik, to pod tym hasłem Thermomix to takie proste znajdziecie mnie wszędzie, na Facebooku, na Instagramie również. Na każdym z tych e, profili trochę inne inspiracje, więc zapraszam, zajrzyjcie wszędzie. Dzisiaj propozycja na dość sporą porcję obiadową. Będą to polędwiczki. Polędwiczki są mięsem, które bardzo fajnie możemy sobie przygotować. Jest to krótki czas przygotowania, a danie wychodzi nam syte, smaczne i będzie to spora porcja. Mój przepis, który dzisiaj przygotujemy, już go sobie tutaj znajdę w moim tygodniu, mam go tutaj zapisany, albo i nie, w ostatnio przygotowywanych na przykład, bo mm, sprawdzałam sobie składniki, więc tu go poszukam jeszcze i jak najbardziej jest. Uruchom ponownie. Przepis nazywa się polędwica wieprzowa z kapustą kiszoną i puree ziemniaczanym. Czy my zrobimy puree, czy zostaniemy przy ziemniaczkach ugotowanych, to już jest do naszej decyzji. Ja tu dzisiaj puree wykonam, żeby Wam pokazać, jak łatwo i prosto można to zrobić. Zaczynamy. sto gram cebuli pokrojonej w ćwiartki, czyli tak naprawdę jedna cebulka. Zamykamy pokrywą z miarką trzy sekundy, obroty pięć, siekamy cebulę. Teraz kopystką trzeba na dno naczynia miksującego zgarnąć naszą cebulę. Już Wam pokażę, jak ona po tych trzech sekundkach jest fajnie posiekana, bez płaczu, bez konieczności e, używania noża, deski. Tutaj mamy fajnie cebulkę posiekaną. Oj, coś, oho, ho, jak mi zaleciało tutaj. Teraz e, boczek, sto gram boczku. Ja tego boczku, przyznam się, mam znacznie mniej, bo moi domownicy tutaj z tym boczkiem to tak niekoniecznie w tym daniu, więc mało tego boczku. Dodam odrobinę oleju, żeby nam się tutaj fajnie ta cebulka zrumieniła, bo tutaj chodzi o to, żeby z tego boczku natopił nam się tłuszczyk, na którym przyrumieni nam się cebula, poddusi tak naprawdę. I teraz trzy minutki będzie nam się to dusiło w temperaturze sto dwadzieścia stopni, e, obroty jeden. I w tym czasie, kiedy dusi nam się e, cebula z boczkiem, należy przygotować polędwiczki. Ja już mam to zrobione. Zobaczcie, to są takie cztery kawałki, dwie tak naprawdę takie średnie polędwice, bo to jest około pięćset sześćset gram tej polędwicy do tego przepisu. One są pokrojone w takie właśnie, jak widzicie, kawałki. Należy je sobie posypać solą, pieprzem, papryką czerwoną. Jeśli lubicie jakieś inne tutaj przyprawy swoje, no to oczywiście możecie je również tutaj w tym momencie zastosować. I te polędwiczki należy owinąć sobie w plastry boczku. Ja mam naprawdę piękny, piękny boczek. On się świetnie nam tutaj w tą polędwiczkę wtopi, także owijam sobie tak właśnie. Będzie się to dusiło nam na parze, także danie bardzo, bardzo takie będzie smaczne, będzie zdrowe. No będzie zdrowe, przecież troszeczkę tłuszczu też jest nam potrzebne, a będzie super, super fajne przez to, że zrobione na parze. Teraz owijam sobie te polędwiczki w nasz boczek i one mają zostać jeszcze na chwileczkę odstawione, także tu je zostawiam w misce. Jeszcze minutę trzydzieści dusi się nasza cebula z, właśnie z boczkiem, u mnie troszkę z dodatkiem oleju. Mamy akurat tego boczku tyle, ile potrzeba. Tak naprawdę było pięć plasterków, bo jeden był taki dość cienki, więc sobie tutaj owijamy to. Tutaj kawałek taki oderwę, bo z taką skórą jest na dole, więc tutaj nie będę tego dawać. O, i mamy nasze polędwiczki już przygotowane. One będą tak fajnie, zobaczcie, wyglądać. Całe danie dusimy te polędwiczki w całości, jak widzicie, w takich kawałkach sporych. Nie tniemy tego. Tutaj jak już wykonamy sobie danie, jak będzie ono gotowe, możemy wtedy pokroić sobie te polędwiczki na mniejsze kawałki. Kończy nam się już dusić czterdzieści sekund. Ja tylko jeszcze sobie tutaj przemyję ręce po marynacie i za chwileczkę, o, już ręczniki moje są też w marynacie. I za chwileczkę działamy dalej. Będzie kiszona kapusta, tak jak sam przepis, nazwa przepisu mówi. No i będą ziemniaczki. Ziemniaczki będą w koszyczku, zobaczcie, pokrojone w takie mniej więcej kawałki. One się szybko, fajnie uparują i możemy tutaj dać sporo, bo siedemset pięćdziesiąt gram ziemniaczków nam się tutaj do koszyczka mieści, także jest potem czym rodzinę obdzielić. Mamy już gotową cebulkę i teraz dodajemy sobie do naszej cebuli z boczkiem pięćset gram kiszonej kapusty. Ta kiszona kapusta będzie fajnie taka podduszona, właśnie z cebulą, właśnie z boczkiem pachnąca.
I co mamy dalej? Jeden listek laurowy do tego trafia, nawet dwa u mnie, owoc jałowca i zakrywamy to sobie. W tym momencie kolejne trzy minutki duszenia w temperaturze sto dwadzieścia stopni, obroty jeden, czyli kapusta kiszona z naszą cebulką. Trzy minutki teraz. Już nam się kończy tutaj nasza kiszona kapustka z cebulką dusić. Odsączyć zawartość naczynia miksującego przez dolną część przystawki waromy do miski. Jeżeli jest co odsączać, bo jak robiłam kiedyś ten przepis, to tutaj bardzo mało było tego, tego płynu z duszenia, ale już tutaj spróbujemy tak, jak jest w przepisie. Pod spód damy sobie miseczkę, tutaj damy sobie zawartość, zawartość naszego Thermomixa wyłożymy na dolną część przystawki waromy. Ach, jak ładnie pachnie. Jak ktoś lubi kiszoną kapustę, to to jest świetna propozycja, naprawdę. Już tu wszystko dokładnie, tak jak mówię, tej, tego płynu bardzo niewiele tutaj nam się, wszystko się fajnie wygotowało, wyparowało i mamy. Tak. I w tym momencie idziemy sobie dalej. Odstawić dolną część przystawki waromy i płyn z gotowania tutaj będzie nam potrzebny za chwileczkę. Dalej, do naczynia pięćset gram wody wlewamy sobie. To już będzie woda, która będzie nam parować całe nasze danie, bo ono całe będzie tak naprawdę zrobione na parze właśnie. I teraz jedna czwart-, jeden i jedna czwarta łyżeczki soli. Tutaj do naszego naczynia, do naszej wody. Wkładamy sobie nasz koszyczek. W koszyczku, tak jak mówiłam, pokrojone ziemniaczki. Tutaj kolejny krok nam o tym mówi. siedemset pięćdziesiąt ziemniaków pokrojonych na kawałki około trzy centymetry. Ziemniaki polać odłożonym płynem z gotowania. Także jeśli coś nam tutaj z tej kapusty skapało, <laughs> że tak powiem, no jest niewielka ilość, więc, więc sobie, a to na chwilkę postawimy tak i polewamy tym nasze ziemniaczki. One jeszcze nabiorą, nabiorą smaczku odpowiedniego dzięki temu. I działamy dalej, dajemy już sobie pokrywę bez miarki, bo pamiętacie, że jeśli przygotowujemy sobie dania na waromie, to pokrywa zawsze musi być na urządzeniu, natomiast przy waromie nie ma miarki.
I teraz kładziemy sobie na tą kapustę polędwicę, y, zawiniętą właśnie w ten boczuś, czyli ta polędwiczka będzie nam jeszcze dodatkowo, e, dusząc się, będzie nam ten tłuszczyk tutaj dodawał smaku naszej kapuście, ale to wszystko będzie też jeszcze schodziło sobie na dół do naszych ziemniaczków, więc zobaczcie, jakie to danie będzie bogate w smaki. I zrobimy to właśnie w jednym czasie, na jednym źródle, e, energii, tak? I w bardzo krótkim tak naprawdę czasie, ponieważ całe nasze danie będzie się przygotowywało trzydzieści pięć minut. To jest całkowity czas przygotowania. Później tylko zostanie nam jeszcze wykonanie naszego, e, puree, czyli zmiksowanie ziemniaków z masłem i z mlekiem, ale to dosłownie będzie chwila. Także trzydzieści pięć minut, Varoma, e, obroty, obroty jeden. E, I podczas ostatnich dziesięciu minut gotowania na parze można sobie na patelni przyrumienić cebulkę, żeby później jeszcze całe to danie, e, doprawić takim smakiem. Także w tej chwili trzydzieści pięć minut Varoma, obroty jeden, no, przygotowuje się całe nasze tutaj danie. Nasze polędwiczki już są gotowe. Idziemy dalej z przepisem. trzydzieści pięć minut było teraz parowania. Zdjąć przystawkę Varomy i odstawić. O, przepraszam. Już to zrobimy. Pokażę Wam, w jakim, jak wyglądają teraz nasze tutaj piękne polędwiczki. Boczuś wytopiony, zobaczcie. Pięknie pachnie. Na chwileczkę to jeszcze zostawię. Nie przygotowałam sobie deski, ale zaraz to nadrobię. I teraz wyjmujemy koszyczek ostrożnie za pomocą kopystki, czyli sposób, który już znacie, który Wam, e, pokazywałam kilkakrotnie. Koszyczek ma tutaj taką dziurkę, kopystka ma tutaj, e, wypustkę taką, za pomocą której, tylko muszę sobie odwrócić, bo tak pewnie mi się to nie uda właśnie, bo sobie koszyczek, że tak powiem, odwrotnie tutaj włożyłam. I teraz już zahaczamy naszym haczykiem, bezpiecznie wyjmujemy nasze, e, ziemniaczki, nie poparzymy się przy tym, jest to bardzo wygodne. Opróżnić naczynie miksujące, więc tutaj przeleję sobie ten, ten wywar z ziemniaczków, z kapusty. Myślę, że gotując zupę bardzo fajnie możemy ten wywar wykorzystać również, e, ponieważ on jest pełny aromatów, także do zupy byłby świetną bazą. I wlewamy sto czterdzieści mililitrów. Teraz już przygotujemy sobie puree nasze do, mm, polędwiczki. sto czterdzieści gram mleka dajemy sobie do Thermomixa i czterdzieści gram masła.
czterdzieści gram masełka. Zobaczymy, czy to będzie taki kawałeczek, czy troszkę, jeszcze troszeczkę. Dobra. Tą małą deskę, Mikołaj, jakbyś mi podał, to by mi się przydała tutaj. Za chwileczkę będę kroić polędwiczki. Jedna czwarta łyżeczka, łyz, łyżeczki soli. Już sobie wezmę tutaj. O, dzięki. I dwie, trzy szczypty gałki muszkatałowej. Jeżeli nie lubicie tej przyprawy, no to polecam pominąć. Ja ją tutaj dam jak najbardziej. Teraz ugotowane nasze ziemniaczki, one są naprawdę świetnie ugotowane. Jeżeli ktoś nie chciałby robić w tym momencie puree, mógłby zostawić je w takiej formie ugotowanej. One teraz trafiają wszystkie ostrożnie, bo to wszystko gorące. O! <laughs> No cóż, takie rzeczy się zdarzają. Ześliznęło mi się to z talerza, dobra, poradziłam sobie. Nasze wszystkie ziemniaczki trafiają do Thermomixa. I teraz wymieszać za pomocą kopystki, czyli przechodzimy sobie na następny krok. dwadzieścia, aha, to jeszcze zaraz, bo w tym momencie mieszamy po prostu bez, bez włączonych obrotów. Chodzi o to, żeby to przemieszać wszystko i w tej chwili dwadzieścia pięć sekund tylko, obroty na trzy i pół. Przygotowujemy sobie tutaj nasze ziemniaczki. Ja w tym czasie już pokroję sobie tu jedną polędwiczkę, żeby Wam ładnie całe danie tutaj za chwileczkę zaprezentować. Wybiorę jedną z tych polędwiczek i pokroję ją na takie mniejsze, fajne kawałeczki, żeby też pokazać Wam, jak ona w środku świetnie jest przygotowana. O, idealna. I teraz pokroić polędwicę, ułożyć w naczyniu do podania, dodać kapustę kiszoną i puree ziemniaczane. Wszystko można sobie jeszcze doprawić, ozdobić zrumienioną na patelni usmażoną cebulką. Pokażę Wam już, jak mamy ziemniaczki nasze, idealne. Zobaczcie, gładziusieńkie, pięknie wymieszane, świetnie to wygląda, ekstra pachnie, więc mam nadzieję, że też będzie tak samo świetnie smakować. No i teraz cóż, trochę kiszonej kapusty naszej z boczusiem. Ślinka tutaj cieknie, tak to wszystko pięknie pachnie. E, <laughs> Okej. Mamy kiszoną kapustkę. Teraz myślę, że łyżką spróbujemy ładnie nałożyć tutaj nasze ziemniaczki. Gładziusieńkie, słuchajcie. O.
Tak, jakoś bym je tak chciała fajnie o, zrobić. I do tego trafia nasza idealnie, słuchajcie, uparowana polędwiczka. Zobaczcie, można to położyć na pojedynczych talerzach, ale równie dobrze można położyć to na półmisku, ponieważ jest to, tak jak wspominałam, spora porcja do obdzielenia naprawdę kilku osób wystarcza. Coś tu jeszcze zielonego zaraz do tego bym dodała. Dajcie mi sekundę i już pokażę Wam gotowe danie. Mamy jeszcze do tego pietruszeczkę, bo takie jest delikatnie mdłe, ale z zieloną pietruszką. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Także wszystkim życzę smacznego. Propozycja na obiad myślę, że bardzo fajna. Do zobaczenia w następnych inspiracjach.